Witam, witam. Jesteśmy przed 54 w kotłowni. Jak widzicie, trafiły tu mieczyki, te małe, które miałem w tym kotniku. No zobaczymy, jak mi tu będzie szło. Wzrost oczywiście, bo resztę się tu nie martwię. Cóż wam powiem. No jest ten filterek, dołożyłem kolejny. Tam jest taki czarny, mały Chińczyk, o którym wam wspominałem, że kolega kupił. Chciał to do oczka. Takiego wielkiego 200-litrowego wodnego, ale wytłumaczyłem mu, że to ci tam nic nie da. Więc ma tam inny. No i cóż, karmione tu będą czerwonym planktonem. <clears throat> Jak widzicie, część tego planktonu pływa. O tutaj. Czerwony plankton, kiryski w końcu mają towarzystwo. Jak widzicie, nic im nie robią, no bo to nie było takiej opcji. Więc barwniaki muszą poczekać na ten zbiornik. Nie wiem jak długo. No i cóż, fajne te maluchy. Na pewno się część z tego wykruszy. Oczywiście nie policzyłem ich, jak je przeławiałem. No bo wiecie, cak, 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 po kilka sztuk, po 5, po 7, po 10. W sumie nie wiem, ile tego wyszło. Ale no nie muszę wszystkiego odchować. Będę na pewno się bacznie im obserwował, czy po prostu zapisałem sobie, kiedy się zostały urodzone i jak będzie ich rozwój wzrostowy. Nie chcę mi wyostrzyć. Jak widzicie, są pomarańczowe, czarno-pomarańczowe, czyli coś przejęły z samca koi i coś z mamusi, bo mamusia też była taką domieszką, na pewno mieszaną z czarnym mieczykiem. No i zobaczymy, jak się im tu będzie wiodło. No myślę, że te dwa filtry wystarczą. No oczywiście to są żyworódki, więc tutaj tych odchodów troszkę będzie. Myślę, że jeszcze tego nie robiłem, ale tutaj mam akurat takie dobre miejsce, gdyż mam tutaj właśnie trzymam ogólnie wiaderko, w którym zaczynam podmianki robić i wąż do spuszczania wody, więc tak samo mam drugi kibelek tutaj na dole blisko. Myślę, że tak sobie powiedziałem, że codziennie będę po pracy im robił podmiankę, czyli to jest 10-litrowe wiaderko.
Stoi mi tutaj, już Wam pokazuję, w kotłowni, więc pod ręką. Codziennie będę im robił tą podmiankę, gdyż ponoć to jest dość dobre przy młodych rybkach, właśnie przy tym, żeby rosły i no i tym wężem będę tutaj zbierał z tego drobnego żwirku i piaseczku te ich odchody. Myślę, że to jakoś im pomoże stymulować ten wzrost taki w miarę naturalny. No, nie chciałbym, żeby mi tu skarłowaciały, ale nie liczę, że tutaj się dochowam do 4 cm, ale myślę, że będą takie 2,5 cm i będę mógł zaryzykować je wpuścić do to, co przeżyję z tego, do głównego zbiornika. No bo docelowo trafią tam. Nie chcę, żeby się męczyły mi w innych zbiornikach. Może jeśli jakieś będą fajniejsze sztuki, to może sobie tam parę sztuk ulokuję w 84. No ale to wiecie, jak to jest. Planuje się, planuje się, a potem przychodzi jakieś choróbsko i wybije ci wszystkie młode. Różnie to bywa, oby tak się nie stało. Tutaj żadnych ryb nie będę innych wpuszczał, dlatego też tak dobrze to będziecie widzieć. Chciałem tak inaczej troszkę pokazać. Dlatego też choróbska żadnego tu raczej nie przyniosę. Drugim pokarmem, który będę karmił, jest to ten pokarm, to jest dla narybku. Jak widać, bardzo drobniutki, więc suchy i ten plankton czerwony. Tym planktonem czerwonym karmiłem też moje gupiki, jak były troszkę mniejsze. Ja teraz sobie już odpuściłem, nie bawię się w plankton z nimi. Ale mieczyki myślę, że będę musiał troszkę tak inaczej to sobie rozplanować tą dietę dla nich właśnie. I te podmianki wody. Także dzięki za podpowiedź, że w sumie nikt mnie tam nie pojechał, że co ty chcesz zrobić, że mieczyki do 54 wsadzić, no ale wiecie, jesteśmy ograniczeni, nie wszyscy mogą mieć tyle baniaków, ile by chcieli. Ja i tak mam, myślę, że te 4 w sumie, 5, no licząc ten malutki, więc pięć baniaków to i tak jest sporo, ale że no nie wszystkie są takie duże jak ten główny, więc jakoś sobie trzeba radzić z tym, co jest. Bo w sumie co miałbym z nimi zrobić? Do sklepów nie zaniosę, bo są za małe. Nie stosuję też również takich metod, żeby narybkiem skarmiać skalary. A w 84 byłyby na pewno przez proporczyki wyłapane, gdyż wykociła mi się tam samica. Oczywiście nie zdążyłem, miałem zalatany weekend, musiałem być jeszcze w pracy w sobotę robić inwenturę, taką robimy półroczną i No i po prostu nie było mnie w domu, przychodzę, nie ma samicy, gdzieś się skitrała i wykociła mi, tylko jednego młodego gupika wyłapałem, a już wiedziałem, że muszę sobie włożyć do kotnika, tylko się tych pozbędę z kotnika, no i niestety za długo z tym zwlekałem i samica się rozpruła. A widzieliście, jak proporczyki przylatywały pod ten kotnik, jak się wykocała ta samica, więc poszły wszystkie praktycznie, zostały zżarte. No trudno. Przełowiłem te z 12 do 84 te gupiki, tak jak mówiłem, do dwunastki, którą sobie zrestartowałem, można tak powiedzieć. Wywaliłem cały piasek, całe dno. Dałem tam te małe kiryski. Dwie sztuki się ostały. Zobaczymy, czy one sobie przeżyją. Następne jajka są już tych kirysków w kotniku znowuż, więc wszyscy pozamieniali swoje miejsca i trzeba sobie jakoś radzić właśnie z tyloma baniakami, ile się ma i z taką wielkością, jakie się posiada tych zbiorników. Więc cóż, no by się tutaj chowały. Trzymajcie kciuki, żeby ich tutaj żadne choróbsko nie dopadło. No i może się coś uda. Dobra, dzięki, nie zanudzam. Pozdrawiam gorąco i dziękuję wszystkim za komentarze w ostatnim filmie. Dzięki, na razie, hej.